Cześć, tu znowu Iza. Dziś przygotowałam dla Was trening rozciągający, głównie dolne partie. Przyda się po zakończonej walce o tytuł Hard Trenera. Zaczynamy. Idziemy do góry. Zaczniemy od stópek, stawiamy stopy na palcach. Ściągamy sobie łopatki, wypychamy klatkę piersiową i trzymamy. Mocno dociskamy stopę do podłogi. I zmiana strony. Na palce. Proste plecy, ściągaj łopatki, wypchnij klatkę piersiową do przodu. Oddychaj głęboko. Siadamy sobie na piętach. Stopy są blisko siebie, nie krzyżują się. Hop. Siedzimy. Możemy przejść do przodu, jeśli jest nam ciężko, możemy lekko odchylić się w tył. Nie krzyżuj stóp. Trzymaj jeszcze troszkę. I zmień pozycję. Podwijamy paluszki. Kolana razem, stopy razem. I tak samo. Możemy się odchylić do tyłu. Możemy siedzieć prosto. Możemy się lekko pochylić w przód. I rozluźnij. Siadamy sobie na macie. Wyciągamy lewą nogę, prawą kładziemy na udo lewej, tylko czubkami palców. Kostka ciągnie do podłogi. Tak. Plecy proste, łopatki ściągnięte. Trzymamy cały czas, oddychamy głęboko. Poczujecie rozciąganie stawu skokowego. I zmieniamy stronę. To samo. Druga nóżka. Kostka ciągnie do podłogi. Wyciągnij obie nogi przed siebie, podeprzyj się z tyłu i zataczamy stopami kółka. Najpierw w jedną stronę, następnie w drugą.
Jeszcze troszkę. Zmieniamy sobie pozycję delikatnie. Na kolanko. Pochylamy się, ustawiamy sobie kąt prosty. Mocny brzuch, piętę nóżki wyprostowanej, ciągniemy mocno do podłogi. Rozciągamy łydkę. Cały czas oddychamy głęboko. Mocno ciągnij piętą do ziemi i z miejsca. I to samo druga. Tak. Ciągnij mocno piętą do ziemi. Mocno dociskamy. Staraj się utrzymać każdą pozycję przynajmniej 30 sekund, możesz dłużej, tak żeby sprawiało Ci to troszeczkę bólu, ale takiego przyjemnego bólu, żebyś wiedział, wiedziała, że mięśnie się rozciągają. Powolutku wstajemy do góry, łączymy kolana, prawą nóżkę zadzieramy stopę do góry, ręce na biodra i na prostych plecach pochylamy się do przodu. Mocno zadzieramy palce do góry. Mocno. I z tej pozycji odstaw stopę, wyciągnij lewą nogę mocno w tył. Pięta z tyłu leży na macie. Plecy proste, łopatki ściągnięte, nadal rozciągamy łydki. Jeszcze troszkę, pamiętaj o prostych plecach. Mocno ciągnij piętą do podłogi, nie stój na palcach. Pięta z tyłu jest na ziemi. I zmieniamy stronę. Zadzieramy stopę mocno do góry i pochylamy się do przodu. Proste, mocne plecy, mocny brzuch. Noga podporowa ugięta, kolanka na jednej linii. Hop, odstawiamy. Wyciągamy nogę do tyłu. Piętą ciągniemy do podłogi. Jeszcze troszkę.
Cały czas skupiamy się na oddechu, nie na tym, czy coś nas boli, coś nas ciągnie. Po takim wysiłku musi boleć. I rozluźniamy. Zostajemy w górze, uginamy kolana, pochylamy się do przodu, chowamy główkę między barki i staramy się z tej pozycji wyprostować kolanka i ugiąć. Wyprost i ugnij. Jeszcze. Staramy się doprowadzić do całkowitego wyprostu. Jeszcze troszkę. 3, 2 i ostatni raz. I rozluźnij. Siadamy na macie. Odkładamy plecy na podłogę. Unosimy nogi do góry. Stopy są zadarte, chwytamy się o uda lub o łydki, nigdy nie w kolanach. I dociągamy nóżki do klatki piersiowej. Możemy delikatnie ugiąć. Nie odrywamy pupy. Dociągamy. Mocno dociągaj coraz bliżej klatki piersiowej. Z tej pozycji stajemy na plecach, nóżki są w górze. Postaraj się przełożyć nogi za głowę, otworzyć je, podwinąć palce i piętami sięgać do podłogi. Poczujesz cały tył nóg, jak się rozciąga. Ręce leżą na macie. Oddychamy. Ciągnij piętami cały czas do podłogi. Palce blisko ciała, pięty daleko i mocno w dół ciągnij. I powolutku, kręg po kręgu, wracamy do pozycji siedzącej. Prawa noga wyciągnięta, lewą chwytamy i staramy się wyprostować. Plecy są proste, łopatki ściągnięte, głowa wyciągnięta mocno do góry, nie chowamy się. I rozluźnij. I to samo druga strona. Podnosimy nogę do góry.
Jeszcze troszkę. I rozluźniamy. Przechodzimy do siadu na piętach. Stopy, kolana razem. Kładziemy ręce z tyłu. Staramy się zejść na rączkach jak najniżej, nie odrywając kolan. Tak? Postaraj się przejść na przedramiona. Kolana cały czas złączone, nie krzyżujesz stóp. Napnij pośladki lub jeśli dasz radę, możesz całe ciało położyć na opór. Poczujesz cały przód ud, jak się rozciąga. Cały czas pilnuj kolan, żeby się nie rozchodziły. Kolana złączone, pośladki napięte. Oddychamy. Powolutku wstajemy do góry. Zmieniamy sobie pozycję. Stopy złączone, plecy proste, łopatki ściągnięte i zataczamy tułowiem obszerne koła. Mocno do przodu i do tyłu. Jeszcze trochę. I to samo druga strona. Jeszcze. 3, 2 i ostatnie kółeczko w tej pozycji. 1. Zostań, połóż sobie ręce na kolanach i dociskaj. Nie pulsuj, cały czas mocno napieraj. Plecy trzymasz proste, łopatki ściągnięte. Głowa przedłużeniem kręgosłupa, głęboki wdech nosem i wydech ustami. I rozluźnij. Prawa noga zostaje ugięta. Postaraj się, żeby cała stopa leżała na macie, nie tylko palce. Lewą nogę wyciągnij do boku, palce skieruj do góry, nie leżymy bokiem, paluszki do góry i dociskamy. Schodzimy biodrami bardzo nisko. Plecy trzymamy proste, łopatki oczywiście cały czas ściągnięte. I to Na drugą stronę. Hop. Cała stopa, pamiętaj, leży na podłodze. Hop. Szeroko i łokciami rozpychamy kolana. Bioderka schodzą coraz niżej. Głowa przedłużeniem kręgosłupa i głęboko oddychamy. Jeszcze troszkę. I powoli, kręg po kręgu, do góry. I rozluźniamy. Łączymy nóżki.